No zobaczcie, to jest domek, który zaraz będziemy kończyć. Tutaj mamy wejście główne. Tutaj mamy obok garaż z płyt dostawiony. Kawał chałupy. Tutaj z tyłu mamy pompę ciepła. To jest budynek zrobiony z system 3E, takie bloczki z perlitu. To się składa na pióro wpusty, czy tam felc, bez żadnego kleju, bez żadnej zaprawy, bez niczego. Wieniec jest lany, oklejony styropianem XPS-em dziesiątką. Na dole tak samo jest płyta fundamentowa oklejona dziesiątką styropianem, XPS-em i od dołu XPS. W środku pod posadzką 14 cm podłogowego, no i podłogóweczka. Pompę mamy Foxa 8 kW, monoblok, wysokotemperaturowa. Na samej podłogówce mamy 30 przy 35 stopniach klasy energetycznej A z trzema plusami. Idziemy do środka, albo może z tej strony pójdziemy. Idziemy dookoła, bo tu mamy jeszcze, tu nie mamy jeszcze tynku na zewnątrz, znaczy tynku, siatki ani kleju, bo był mrozik. Tu mamy szczyt wysoki, tu mamy wejście do sypialni, tu mamy okno tarasowe z salonu. Klimę zamontowaliśmy, żeby nam już troszeczkę grzała. W czasie zimniejszych dni tu już mamy oklejone, siatka z klejem dwa razy. Klej biały. Fajnie to wygląda. Przytarty. No i tu mamy już jakby zagruntowane to wszystko cerplastem. Wejdziemy do środka. Nadproża wszystko jest oklejone XPS-em dookoła. No jak tu ciemno. No i kleimy karton gipsy. To wszystko jest wypianowane na prawie 30 cm. Szczelnie. U góry jest deska. Dom, strop jest drewniany cały. Belki osiemnastki stropowe. Przez całą długość tu jest na ścianie nośnej oparte. No i na górze deska, calóweczka wybite. I pod to wszystko poszła piana. Tu zrobiliśmy komin, pod kominek. I to tak wygląda.
Może oddalimy trochę, żeby to było. Dom jest długości 12-16 po zewnętrznej. W środku jest użytkowych 95 metrów kwadratowych. To już mówię bez ścian, odliczając ściany. Tu jest sypialnia. Sypialnia dosyć spora, bo tu jest prawie chyba ponad 4 metry na 3,70 czy jakoś tak. No i wyjście na taras. Tam jest taki domek narzędziowy zrobiony. Też z płyt betonowych. Przykryty blachą taką samą jak tutaj Amalfi Plus. W takim fajnym kolorze czarny kwarc. Ładna blacha. No, kręcimy karton gipsy. To już mamy tak jakby prawie. Rekuperacja. Kanały takie Spiro 150. Tu mamy nawiewnik, tam mamy wyciąg, tu na jadalnię mamy nawiew, w kuchni mamy wyciąg, tu mamy nawiew. Łazienka też jest fajna, bo tutaj jest kabina prysznicowa, taka kabina, no można powiedzieć miejsce prysznicowe z odpływem liniowym, tam nie widać. Metr na metr. Tu mamy geberit plus ten bidet. Wszystko już wyklejone. Tam też mamy wyciąg. Tu mamy wyciąg z nadprysznica. Tu będzie jeszcze grzejnik. Grzejnik wyciągnięty z rozdzielacza z podłogówki. Ewentualnie zrobiliśmy jeszcze takie gniazdko tutaj, żeby było można podpiąć grzałkę do tego grzejnika. No i tu mamy mały wiatrołap 2 na 2. Tu się zmieści szafa jakaś. Tu też mamy wyciąg. Nie, tu mamy chyba nadmuch, już nie pamiętam. No i kotłownia. Z kotłowni mamy wyjście do garażu. Pompa ciepła. Tam naczynia. Tu będzie wisiał jeszcze rekuperator. Rozdzielacz na 8 sekcji. Tu jest zbiornik nierdzewny Viessmanna 160 litrów. Tu mamy bufora Friso 50 litrów. To jest taki fajny buforek. Bo on ma taką rurkę, a tu jest przegroda. W połowie jest przegroda. I tutaj przez przegrodę przechodzi taka rura do tej górnej części. No i zasilanie bufora jest od góry. Powrót jest właśnie złapany z tej rurki. Sorry, na zasilanie idzie, a powrót jest w ogóle oddzielny. Tutaj ta dolna komora to jest powrót, żeby ta woda się tu nie mieszała. Ewentualnie przy defrostach to wtedy pobiera temperaturę sobie z góry i miesza się cały bufor. No i tak to wygląda. To jest na PE, PP wszystko porobione.
Elektryka też to jest fajnie zabezpieczona z podlicznikiem. Wszystko na oddzielnych różnicówkach. Gniazdka do garażu, gniazdka do zasilanie domku tego narzędziowego. Tu mamy wszystkie gniazdka na dom i oświetlenie. Tam jeszcze oświetlenie dojdzie, bo to strych, jeszcze tam dojdzie garaż i tak dalej. No a tu mamy zabezpieczenie pompy ciepła. Pompa jest Foxa. To jest sterownik taki standardowy, serwisowy. Możemy sobie ustawić tutaj temperaturę w domku. No i wody użytkowej i na podłogówkę jaka idzie. Tu jest zabezpieczone to wszystko fajnie, bo mamy taki zbiorniczek z grzałką. To jest taki zbiornik i grzałkę mamy tutaj. To jest taki system antyzamrożeniowy. To jest filtr magnetyczny, a tutaj jest pompka taka mała obiegowa w razie gdyby brakło prądu, pompa ciepła nie działa, a mamy powiedzmy 4 stopnie na plusie tylko, no to ona wtedy zaczyna sobie pracować. Tu mamy akumulator. Akumulator ma wytrzymać nam przez 48 godzin, gdyby prądu nie było, także takie no fajne zabezpieczenie. Tu mamy zabezpieczenie do grzałek właśnie tych, bo tu jest 2 razy, 3 razy po 2 kW, razem 6 kW ma ta grzałka. Tu jest zawór przełączający CO, CWU, trójdrogowy. Także to jest fajnie skonstruowane przez nich. No i tu mamy wyjście z rekuperacji, z wymiennika gruntowego do rekuperatora. To jest taki kanał płaski, on tam jest okrągły, wkopany w ziemię, to jest wszystko, tam jest około 60 metrów rury wkopane w działkę, 2 metry pod ziemią. No i tutaj, tu mierzyłem kiedyś temperaturę, jak było minus 10 na dworze, to tutaj temperatura wchodziła plus 8. Także wymiennik gruntowy fajnie działa. Bardzo prosto to zrobić, tylko trzeba mieć koparkę, trochę pojęcia i rurek kanalizacyjnych. Nie bawiłem się w to jakieś specjalne rury. No i tak to wygląda. Co wam tu będę mówił? A, jeszcze tu mamy wejście. Takie schody strychowe. Tam nie będziemy wchodzić już na strych, ale tu jest taki wyłaz i tam mamy strych na całej powierzchni domu. Także prawie 100 metrów takich do użycia, można powiedzieć, podłogi kolejnej.
No i co, powiem Wam, że takimi właśnie pracami, można powiedzieć gospodarczymi, plus teraz mam kolegę, który mi pomaga, no to taka dodatkowa robota, którą trzeba zapłacić, to jest jakieś 50 tysięcy, resztę zrobiliśmy sami, mam swoją koparkę, więc to inaczej działa troszeczkę, bo można sobie tutaj pomóc. Działkę musieliśmy wysypać oczywiście, nie wiem czy to widać, ale no dobre, 70 cm ziemi tu trzeba było nawieźć. No to i jeszcze z podsypką pod samą płytę fundamentową, bo był grunt wymieniony na podsypkę. To tutaj weszło około, nie pamiętam dokładnie, ale około 130 ton ziemi pod dom, piachu, podsypki pod dom i około 300 ton ziemi, sorry, trzy wywrotki jeszcze doszły, no to 360 ton ziemi doszło na wyrównanie działki terenu tutaj dookoła. I to jest tylko połowa, bo cała działka ma 15 arów, taki trójkąt to jest. No a tutaj połowa, no to tak liczę koło 5-6 bez domu, koło 5 arów może ponad 300 ton ziemi. Tu będzie kuchnia. Kuchnia. Tu będą mebelki, tu będą szafki wiszące. Tu będzie taki wysoki słupek. Zmywarka, piekarnik, mikrofalówka. Tu będzie płyta grzejna, tam będzie okap, wyciąg jeszcze zrobimy na zewnątrz pod podbitkę. Tu jest też wyciąg do rekuperacji. No i kuchenka taka w miarę wystarczy. Salon jest bardzo duży. Salon jest bardzo duży. Ten w ogóle salon, ten system 3E, to jest firma z Piotrkowa, oni produkują fajnie te bloczki. Wychodzi tak, że pomieszczenie ma 2,80 wysokości. Także bardzo wysoko, ale jest przestrzeń. Jest tutaj fajna przestrzeń, okna duże można zamontować. No tak jak mówiłem, 14 cm jest styropianu podłogowego na płycie fundamentowej, a pod płytą fundamentową, która ma 25 cm betonu zbrojonego, pod płytą jest jeszcze dziesiątka XPS-a od samego spodu i to wszystko jest pod spodem folia, na styropian folia, na beton folia, dopiero idzie styropian i jeszcze na styropian poszła ta folia taka srebrna, kratka pod podłogówkę, żeby ładnie ułożyć rurki. No, tak to wygląda. Tu mamy podkominek, będzie taki kominek z narożną szybą z lewej i tutaj, bądź w tom i w tom, zobaczymy jak to wyjdzie.
O kosztach Wam powiem później. Jak będziecie mieli pytania w ogóle, to możecie się pytać. Instalację porobiliśmy sami. Tu mamy sterownik do pompy ciepła. W tej chwili mamy 19,8 stopnia, bo tu cały dzień było wietrzone, jeszcze wietrzymy. Teraz wygrzewam podłogówkę, więc na podłogę pójdzie teraz akurat 35 stopni. Będziemy grzać aż do 45 stopni podłogę przez kilka dni. Później będziemy troszeczkę zmniejszać tą temperaturę, ona się wtedy ściągnie i akurat pójdzie płytka. Więc w nocy grzejemy, w dzień trochę przewietrzamy te pomieszczenia, tak żeby to było z głową wszystko zrobione. Parapety fajne z blatów kuchennych pocięli nam w Leroy. To jest wyszlifowane i omalowane lakierem. Także wszędzie są drewniane parapety. Też tanio to wyszło, bo wyszło około tam 700 zł wszystkie parapety i mamy drewniane ładne. Jeszcze tutaj w łazience będzie parapet na oknie i tu będzie parapet na geberitach, też taki drewniany. Także taki domek. No. Macie pytania, to śmiało pytajcie. Do zoo.